Oto wiadomości, których nigdy nie powinieneś wysyłać kobiecie. Bo jeśli kiedykolwiek kobieta przestała odpisywać ci z dnia na dzień, to może być dlatego, że wysłałeś jej jedną z tych wiadomości. A żeby uniknąć popełnienia tych błędów w przyszłości, możesz rozważyć wciśnięcie przycisku obserwuj, żeby zobaczyć więcej takich filmów. Pierwsze to: hej, dostałaś moją wiadomość? Uwierz mi, ona widziała twoją wiadomość, a jeśli nie odpowiedziała, to znaczy, że albo nie jesteś dla niej wystarczającym priorytetem, albo po prostu nie jest zainteresowana. A wysłanie kolejnej wiadomości tego nie zmieni. Druga wiadomość to: chciałabyś się kiedyś spotkać? Ta wiadomość jest zbyt niejasna i brakuje jej pewności siebie. Jeśli chcesz ją zobaczyć, bądź konkretny i zaproś ją na randkę. Możesz spróbować czegoś takiego. Hej, jesteś wolna w ten piątek? Chętnie bym cię gdzieś zabrał. Ostatnia wiadomość, której nigdy nie powinieneś wysyłać kobiecie, to: zrobiłem coś źle? Ta wiadomość pokazuje niską pewność siebie, a i tak najprawdopodobniej nie dostaniesz jasnej odpowiedzi. Więc jeśli ona przestała odpisywać albo zaczęła się oddalać, to jej strata i pora, żebyś ruszył dalej, zamiast to analizować. Każda z tych wiadomości pokazuje brak pewności siebie i kompletnie podważa twoją wartość. Pamiętaj, zawsze pisz do kobiety z pewnością siebie i powstrzymaj się od wysyłania którejkolwiek z tych wiadomości. Jeśli wciąż wyglądasz tak, że to ty zawsze piszesz pierwszy, a ona odpisuje po godzinach albo jednym zdaniem, jeśli ciągle ty inicjujesz spotkania, a z jej strony słyszysz tylko zobaczymy, jestem zmęczona albo że dam znać, jeśli widzisz już, że dajesz uwagę, czas i mocno się angażujesz, a w zamian dostaniesz minimum odpowiedzi, to nie jest przypadek, to są twoje powtarzalne schematy zachowań, które musisz natychmiast zmienić w sobie, żeby kobiety reagowały na ciebie inaczej. W e-booku Koniec z byciem miłym, czas być szanowanym pokazuje dokładnie, dlaczego wchodzisz w rolę tego, który ciągle zabiega, jak zmienić dynamikę w waszej relacji, żeby to kobieta zaczęła inwestować, co konkretnie robić, żeby być facetem mocno intrygującym i pociągającym dla kobiet. Zrozumiesz, że to nie chodzi o wygląd ani pieniądze, to psychologia relacji, dzięki której zyskasz przewagę. Pożegnaj swoją starą wersję jeszcze w tym roku i napisz w komentarzu koniec, a wyślę Ci link ze szczegółami, albo możesz kliknąć w link, który mam u siebie w opisie profilu.